Hej, przyjaciele, przygotowujecie kartkę na urodziny łódki Bobbiego?
Hey. Mhm. Hey. Aha. Hey. Woo. <laughs> Oh.
O, ktoś potrzebuje twojej pomocy. Lepiej szybko wracaj do domu. To Massimo! Oni czekają na rozpoczęcie imprezy urodzinowej. Karl, czy mógłbyś dostarczyć ciasto i kartkę?
Hmm. Uh-huh.
Pospiesz się, musimy go zaskoczyć.
Uh-huh.
Ależ dzisiaj korki w mieście.
Oh. Oh.
Mamy problem. Światła drogowe nie działają.
Hmm.
Może to czas na transformację superciężarówką?
Ha. Hey.
Ciuch, ciuch!
Ha.
Jedziemy na imprezę Bobbiego!
Aha. Hey.
Impreza Bobbiego jest wcześniej, team. Superciężarówka musi jeszcze pojechać po bilet na przelot balonem.
Aha.
Co?
Hmm?
Tory kończą się tutaj?
Ha. Oh. Hmm. Huh? Oh. Ha. Ha.
Dalej, superhelikopterze, lecimy po bilety!
Oh. Hey. Aha. Hey. Wow. Aha. Oh. Woo. Ha.
A teraz lecimy na plażę!
Wow.
Szybciutko, wszyscy podpiszcie się na kartce.
Ha.
Aha.
Mhm. Ha ha. Ha ha ha.
Aha. Aha.
Ha.
Mhm.
Ha ha. Ha.
Ha.
O nie, ten sok zaraz poplami naszą kartkę.
Hmm. Ah. Ha. He. He. Hmm. Oh. Aha. Wow. Hey.
Niespodzianka, Bobby! Wszystkiego najlepszego, nasz przyjacielu! Superciężarówko, tak bardzo ci dziękujemy za pomoc. To najlepszy dzień Bobbiego. Smacznego!